W tej lekcji pokażę Ci, jak skonfigurować WooCommerce z Baselinkerem. Przejdź do panelu Baselinkera, a następnie kliknij Integrację. Pod napisem Podłącz pierwszą integrację wybierz Dodaj integrację. Tutaj odnajdujemy sklepy, klikamy Pokaż więcej. Tam, gdzie jest WooCommerce ikona, klikamy. Teraz ustawimy integrację. Dodajemy wyświetlaną nazwę sklepu. Warto tutaj dodać nazwę, która w sposób jasny będzie pokazywała, o jaki nasz sklep chodzi. Ja na przykład współtworzę więcej sklepów, więc wybieram nazwy idealnie określające dany sklep. W tym kursie będę pokazywała integrację na przykładzie mojej platformy ola dabrowa kropka p l. Taką też nazwę wpiszę. Nazwa może mieć maksymalnie piętnaście znaków. Piszę teraz adres sklepu. Wpisujemy adres bez H T T P czy H T T P S na początku. Wpisuję również ola dabrowa kropka p l. Teraz musimy uzupełnić pola token A P I oraz sekretny klucz A P I. W tym celu przejdę na moją stronę ola dabrowa kropka p l. Ty przejdź na swoją i wybierz z menu po lewej stronie WooCommerce Ustawienia. A następnie kliknij Zaawansowane. REST A P I. Następnie dodaj klucz. W opisie wpiszę również intuicyjną nazwę, czyli na przykład Baselinker. Użytkownik. Tutaj można pozostawić konto administratora. Poniżej przy uprawnieniach wybieramy zapis odczyt. A następnie klikamy Wygeneruj klucz A P I. A następnie wklejamy w Baselinkerze wygenerowany token A P I oraz sekretny klucz A P I. Czy chcemy zsynchronizować produkty? Tak! W tym kursie pokażę Ci, jak obsługiwać magazyn przez Baselinkera. Będzie to bardzo przydatne w przypadku integracji sklepu z marketplace'ami takimi jak Ceneo, Morele kropka net, Allegro, ale również w przypadku, gdybyś rozszerzał działalność sklepu na rynki zagraniczne. Klikamy Zapisz. Poprawnie dodano integrację. Kliknij Przejdź do ustawień tej integracji.
Kliknij Przetestuj połączenie. Połączenie ze sklepem jest prawidłowe. Wszystkie dane się zgadzają. Teraz konfigurujemy integrację. Wybierz zakładkę Zamówienia. Przy pobieraniu zamówień ze sklepu wybieramy tak, ponieważ chcemy pobierać zamówienia do Baselinker. Pobieranie zamówień, status. Tutaj możemy wybrać, jaki status będą miały nowe zamówienia. Tematem statusów będziemy zajmowali się przekrojowo w jednej z kolejnych części tego kursu. Możemy pozostawić status nowe zamówienia. Dodawanie zamówień do sklepu. Wybierając tak, będziemy przesyłali do naszego sklepu WooCommerce zamówienia z innych źródeł, na przykład Marketplace. Ja zostawię tutaj nie. Dodawanie zamówień, login klienta. Tutaj chodzi o zamówienia z Allegro. Można wybrać jedną z trzech opcji. Nie dopisuj loginu Allegro przy dodawaniu zamówienia. Dopisz login Allegro do nazwiska. Dopisz login Allegro do komentarza zamówienia. Ja wybrałabym opcję udostępniającą jak najwięcej informacji. Dopisz login Allegro do komentarza zamówienia. Tak samo możesz zdecydować w przypadku numeru aukcji. Również dopisałabym ten numer do komentarza zamówienia. Dodawanie zamówień, komentarz. Tutaj warto dodać komentarz klienta. Tak. Tematem tagów będziemy zajmowali się dokładniej w lekcji o szablonach e-mail. Żeby jednak wyświetlać komentarzu komentarz klienta wraz z jego numerem zamówienia, należy tutaj wpisać tag. W tym celu z tego miejsca skopiuj, a następnie wklej tutaj ten tag. Dzięki temu do tego komentarza dodamy dodatkową informację, czyli nie tylko przekażemy komentarz kupującego, ale również po znaku myślnika przekażemy w komentarzu jego numer zamówienia. Kliknij Zapisz. Przejdź do zakładki Produkty. Będziemy chcieli obsługiwać magazyn w Baselinkerze, więc, więc przy pobieraniu produktów pozostawiłabym tak. Poniżej znajdują się opcje zaawansowane, związane z produktami. Możemy na przykład zmienić wzór linku do oferty sklepu lub nałożyć filtr zmieniające nazwy lub opisy produktów.
W moim przypadku nie muszę dodawać takich zmian. Przechodzę do zakładki Synchronizacja. Nasza synchronizacja produktów z magazynem Baselinkera została wykonana w momencie dokonania integracji. Gdybyś chciał ręcznie wykonać nową synchronizację, wystarczy tutaj kliknąć Wykonaj teraz. System automatycznie odświeża listę produktów i stany magazynowe co pewien czas. Średnio pełna synchronizacja, czyli pobranie nowych produktów, odświeżenie opisów, następuje raz na dwadzieścia cztery godziny. Natomiast synchronizacja stanów magazynowych i cen wykonywana jest co godzinę. Przejdźmy do zakładki Statusy. Dzięki powiązaniu statusów, każda zmiana statusu zamówienia w Baselinkerze zmieni również status zamówienia w sklepie. Ja osobiście nawet realizując wszystkie zamówienia w Baselinkerze, przekazywałabym informację o płatności do WooCommerce, czyli wybrałabym tutaj tak oraz, oraz powiązałabym większość statusów. Ponownie wybieram tak. W przypadku nowe zamówienie pozostawiłabym nie przekazuj zmiany na ten status do sklepu. Ale w przypadku statusu do wysłania wybrałabym w trakcie realizacji, wysłane, zrealizowane, anulowane, anulowane. Przykładowy status. Tutaj również pozostawiam bez zmian. Klikam zapisz. Przejdźmy do wysyłki. Dokładna konfiguracja Baselinkera powinna pasować do konfiguracji Twojego sklepu. Tutaj podaję rozwiązania, które chętnie ja bym zastosowała. Przekazywałabym numer nadania do WooCommerce. Tak, przekazuję automatycznie od razu po utworzeniu przesyłki. Zapisz. Przejdźmy do płatności. Do tej zakładki przejdziemy na dalszych etapach kursu, ponieważ Baselinker nie jest jeszcze wystarczająco skonfigurowany. Póki co przejdźmy dalej. Do cen. W cenach możemy ustawić, w jaki sposób będziemy synchronizowali ceny, czy dwustronnie, czyli zmiana i w sklepie, i w Baselinkerze będzie zmieniała ceny produktów tu i tu, czy może jeden z systemów ustawimy jako nadrzędny. Ja pozostawię obustronną synchronizację. Przejdźmy do stanów. To samo możemy zrobić w zakładce Stany. Chciałabym, żeby stany magazynowe były powiązane obustronnie. Pozostawiam jak jest.
Zaawansowane. To bardzo przydatna zakładka. Moi klienci często proszą mnie o dodanie własnych pól do formularza składania zamówień w sklepie WooCommerce. Gdy klient wypełni jedno z takich własnych pól, można często te dane przekazać również do Baselinkera. Polecam Ci obejrzenie mojego darmowego tutorialu na YouTube. Jak dodać pola, czy wystawić fakturę oraz wpisz N I P w zamówieniu. Gdybyś chciał dodać przycisk czy wystawić fakturę oraz wpisz N I P do formularza zamówienia, obejrzyj mój film, a następnie przejdź do ustawień pluginu, skopiuj I D przycisku, z którego chciałbyś pobrać wpisaną przez klienta wartość, a następnie wklej ją do Baselinkera po znaku podłogi. W przypadku tego tutorialu na YouTube, czy wystawić fakturę oraz wpisz N I P, w przypadku tutorialu, czy wystawić fakturę oraz wpisz N I P, te pola należy zmapować z polami w Baselinkerze, nazwa pola rejestrującego numer N I P w zamówieniach, nazwa pola rejestrującego nazwę firmy do adresu rozliczeniowego oraz nazwa pola określającego wybór faktury jako dokumentu sprzedaży. W tym miejscu możesz zmapować wiele opcji zaawansowanych ze swoim sklepem WooCommerce. To wszystko w tej lekcji. W następnej lekcji pokażę Ci, jak dodać integrację sklepu z furgonetka kropka p l.